Witajcie na kanale politycznym. Bachmut to obecnie jeden z najgorętszych odcinków frontu na Ukrainie, gdzie już od miesięcy trwają zacięte walki z rosyjskim agresorem. Nic więc dziwnego, że to właśnie tam Kijów wysyła nowoczesne uzbrojenie, które otrzymał z Zachodu. Dochodzi tam do ogromnych eksplozji wywołanych przez amerykańską broń. To nie wszystko. Ze strony sił ukraińskich w Bachmucie doszło też do sprytnego uderzenia w rosyjski skład amunicji. A jak powinien wyglądać atak Ukraińców w ramach kontrofensywy? Analizuje to generał Waldemar Skrzypczak. Zapraszam na materiał. W ostatnich tygodniach Ukraina otrzymała z Zachodu sporą liczbę bardzo interesującego sprzętu, który powinien otworzyć żołnierzom nowe możliwości walki z rosyjskim agresorem. Na tej liście znajdziemy m.in. czołgi Leopard i Challenger 2, termobaryczne granaty do walki z umocnieniami czy specjalistyczną amunicję JDAM. Joint Direct Attack Munition to niezwykle pomysłowe wyposażenie, które najprościej można opisać mianem specjalnego zestawu, który zamienia niekierowany pocisk w precyzyjną, inteligentną amunicję do atakowania wroga z odległości nawet 70 km. Ukraina otrzymała tę broń w wersji o zwiększonym zasięgu, która pozwala pociskowi na szybowanie do celu i niezwykle precyzyjne uderzenie w cel. System obsługuje też pociski o masie nawet 900 kg, zatem przy jego wykorzystaniu Ukraina może atakować Rosjan, używając do tego celu amunicji o naprawdę potężnej sile rażenia. Z tego co wiemy, nasz sąsiad otrzymał takie zestawy do zamontowania na samolotach, co w praktyce pozwala mu na atakowanie właściwie każdego celu na terytorium wschodniej Ukrainy, okupowanej przez Rosję. Tak duży zasięg pocisków oznacza też, że ukraińskie maszyny mogą przeprowadzać ataki z bezpiecznej odległości bez wchodzenia w przestrzeń powietrzną kontrolowaną przez Moskwę. Warto też dodać, że system jest dostępny w wariancie rakietowym. Gdyby Ukraina otrzymała w przyszłości również i takie wyposażenie, to jej samoloty byłyby w stanie atakować cele na odległość prawie 300 km, czyli także na Krymie, gdzie Rosja ma centra logistyczne i bazy wojskowe. Jak nie trudno się domyślić, ataki na takie placówki mogłyby znacząco utrudnić działania Moskwy na Ukrainie. To nie wszystko, jeśli chodzi o działania w Bachmucie. Ze strony wojsk ukraińskich doszło tam też do sprytnego uderzenia w rosyjski skład amunicji. Ukraińcy wyśledzili przy użyciu drona miny, które znajdowały się blisko pozycji rosyjskich okupantów.
Obok min znajdowały się również skrzynie z amunicją, dlatego niewykluczone, że z tego składu korzystali Rosjanie, biorący udział w walkach o miasto. Decyzja obrońców Kijowa mogła być tylko jedna. Padł rozkaz, by zrzucić z drona ładunek. Ukraińcom wystarczył jeden granat. Ze względu, że był to teren pod kontrolą wroga, w grę nie wchodziła akcja odbicia rosyjskiej amunicji. Zdarzenie z powietrza zarejestrowała kamera drona. Po uderzeniu w cel dochodzi do potężnej eksplozji w następstwie zdetonowania kilkudziesięciu ładunków wybuchowych w jednej chwili. Zgromadzony tam sprzęt uległ kompletnemu zniszczeniu, a moment gigantycznej eksplozji był widziany z odległości nawet kilkunastu kilometrów. A jak powinni uderzyć Ukraińcy w ramach swojej kontrofensywy? Oto ocena generała Waldemara Skrzypczaka. Ukraińców stać będzie tylko na jedno duże uderzenie. Oni nie są do niego jeszcze gotowi. Rosjanie też się przecież do tej kontrofensywy przygotowują obronnie. Rosjanie zgromadzili bardzo dużo sił, środków i zapasów. Ukraińcy muszą wybrać taki moment, czas i miejsce, żeby przede wszystkim ich zaskoczyć. Zaskoczyć uderzeniem wojsk, a nie uderzeniem medialnym. Ukraińcy mogą liczyć tylko na jedno takie uderzenie, które powinno pozwolić na rozbicie dużego zgrupowania armii rosyjskiej. Jeżeli będą te uderzenia dzielić i rozdrabniać, to żadnej kontrofensywy nie będzie. To będzie klęska. Gdzie powinno więc paść uderzenie Ukraińców? Zwracam uwagę na Łuk Donbaski. Dlaczego właśnie tam? Na południu i na północy Rosjanie wzdłuż rzeki i przy przeszkodach terenowych od grudnia 2022 roku rozbudowują swoją obronę, fortyfikują się, a w kierunku chersońskim i zaporoskim stawiają pola minowe. Jeżeli Ukraińcy uderzyliby na tych kierunkach, to poniosą wielkie straty. Zwracam uwagę na zasady sztuki wojennej. Wskazuję, że korzystniejsze jest zaatakowanie przeciwnika, który prowadzi natarcie, niż zaatakowanie broniącego się przeciwnika. Na przeciwnika nacierającego, jak w Donbasie, wystarczy przewaga 2 lub 2,5 na 1. Żeby złamać przeciwnika broniącego się, jak na północy i południu, potrzeba przewagi 4, a nawet 5 do 1. Rosjanie w natarciu nie są przygotowani do obrony. Wtedy mają rozproszone ugrupowania i wysiłek. Takiego przeciwnika najlepiej bić. Dlatego trzeba robić to w Donbasie. Władimir Putin prowadzi politykę faktów dokonanych. On umocnił się na pozycjach na południu i północy. Gdyby Ukraińcy chcieli tę ziemię zdobyć, to ponieśliby bardzo wysoką cenę. Ukraińcy nie mają takiego potencjału, jak nam się wydaje.
Od tygodni z zachodu na Ukrainę płyną coraz to kolejne pakiety pomocowe. Zełenski dostaje od państw NATO m.in. czołgi, śmigłowce, rakiety, obronę przeciwrakietową, amunicję, karabiny, drony oraz wozy bojowe. W Kijowie wzrósł jednak nowy problem. Oni mają problem z żołnierzami. Wielu Ukraińców w wieku poborowym wyjechało. Wielu nie chce wrócić i walczyć. Mają braki w zasobach ludzkich. A tych, którzy już są, trzeba dodatkowo wyszkolić. W mojej ocenie długofalowo czeka nas zamrożenie konfliktu. Xi Jinping bardzo wyraźnie zakomunikował to Putinowi. Ta wojna nie służy rozwojowi gospodarczemu świata, a Chinom dokładnie o to chodzi. Nie zostanie znalezione rozwiązanie pokojowe. Ani Wołodymyr Zełenski, ani Władimir Putin nie ustąpią. Pytanie jednak brzmi, kto będzie po Putinie i czy Rosję będzie stać na podtrzymywanie konfliktu.